Siemaneczko, z tej strony Franshi, a w dzisiejszym odcinku zbudujemy targ w mojej wiosce. Zapraszam do oglądania. A więc witam na tym kanale w drugim odcinku z Horizontii. W tym filmie postaramy się wybudować targ w tym oto tutaj miejscu, ponieważ jak widzicie od ostatniego odcinka, no zmieniło się dość sporo. Z tego ogólnie domku miał pojawić się film, lecz końcowo się nie pojawił. Ten domek, jak i kościółek, czyli dwie tutaj, dwa takie można powiedzieć, dwie budowle w mojej wiosce zobaczycie zaraz na klipach, a dzisiaj zajmiemy się trzecią budowlą, czyli targiem, który powstanie w tym tutaj miejscu. Będzie on się składał z dwóch, trzech, może czterech straganów, które tutaj wybudujemy. Połączymy to ładnie ścieżką, na końcu wybudujemy jakąś studzienkę, bądź jakieś fajne drzewko, które będzie takim, y, taką ozdobą tego straganiku. No, także dobra. To są materiały, które mniej więcej powinny wystarczyć na zbudowanie tych czterech, trzech, może pięciu straganów. No, wziąłem na razie takie podstawowe, no z tych, z tego wszystkiego będziemy craftować tutaj właśnie już takie płotki, jakieś takie półbloki i tak dalej. Mniej więcej teraz sobie poustawiam, gdzie mają stać te stragany, potem mniej więcej prowizoryczną ścieżkę, gdzie ona będzie tutaj przechodzić, bo chcę, żeby ona się gdzieś jeszcze tutaj tak łączyła. No i co, no to zaczynam, biorę się za robotę. Okej, a więc mniej więcej sobie zaprojektowałem. Te klocki mają oznaczać, gdzie będą stały stragany. Na razie oznaczyłem, oznaczyłem sobie pięć takich straganów. Trzy będą tutaj na tym wyższym poziomie, dwa będą na tym niższym, a tutaj y, ten czernit ma oznaczać ścieżkę. Ona będzie tak tutaj szła przez te trzy. Tutaj będzie obok tego zakręcała, obok tego. No i obok tego straganu będzie dość sporo miejsca, bo on jest tutaj jako jedyny tak stoi. No i gdzieś tutaj planuję też wybudować taką studzienkę. Także mniej więcej wszystko jest już gotowe. Można zaczynać budowę.
Okej, a więc pierwszy straganik wybudowany. Ogólnie jak budowałem, to jeszcze wprowadzałem sobie jakieś takie małe poprawki, które mi nie pasowały. Ale w sumie wygląda nawet git, szczerze wygląda całkiem spoko. Nie wiem, czy na przykład tego nie zrobić tak odwróconego tutaj bardziej do ścieżki, bo to będzie bardziej pasować. Bo ten jest taki, taki bardziej, no właśnie, on jest taki odwrócony w tą stronę. No te na pewno będą stały tak samo, no bo one będą tak tutaj właśnie wtedy szły do ścieżki. No spore są one, tak, także na pewno pięć wystarczy z pewnością. Nie wiem, czy one się na pewno tutaj zmieszczą wszystkie. Ogólnie to te stragany jeszcze w środku będą ładnie tutaj uzupełnione i ogólnie tutaj jeszcze ziemię na końcu chcę zrobić i tutaj półblokami wyłożymy tak, żeby się fajnie dało chodzić, tak mniej więcej, żeby wyglądało to jak tutaj. No, moim zdaniem fajnie, zaraz postawię już tutaj kolejny, kolejny straganik, teraz będzie szedł najprawdopodobniej zielony. No i git, pierwszy straganik wybudowany, teraz biorę się za resztę. Okej, a więc trzeci straganik wybudowany, no i szczerze mówiąc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze jak w środku będą, na pewno każdy stragan będzie miał przypisane, co będzie na pewno sprzedawał. Ten może będzie sprzedawał, nie wiem, mięso, ten będzie jakąś zbroję, tutaj bardziej jakieś, nie wiem, może naturalne roślinki, nie wiem, zobaczymy, to zrobi się na końcu. Ogólnie widzę, że troszeczkę będzie tutaj ścisk, będzie ją trzeba bardziej przestawić tak bardziej na środek i tutaj ją na pewno ona będzie taka wąziutka tutaj.
No i nie wiem właśnie co zrobić, bo z tym nie mam problemu. Tutaj troszeczkę usunę parę bloków i tutaj się jeszcze zrobi jeden stragan. Ale nie wiem co z tym tutaj, nie mam z nim pojęcia, bo on mi się tutaj nie, zni- nie zmieści. I nie wiem czy tutaj nie poszerzyć troszeczkę, tak mniej więcej o tyle. I nie zrobić rzeczywiście go jeszcze, bo no cztery niby jest sporo, ale no fajnie byłoby tego piątego zmieścić, także muszę się zastanowić, co z nim zrobić i będziemy robić dalej. A, no i bardzo dużo materiału, w ogóle drewna. Mieliśmy mega dużo na początek tego drewna, a teraz jest mega mało, także no idzie, idzie sporo, tak naprawdę cały czas muszę coś dorabiać, cały czas schodki, płotki, tutaj te furtki to mnie naprawdę wykańczają, bo cały czas się źle stawiają. Ym, Przed nami jeszcze do wybudowania dwa stragany, ścieżka i na pewno podmienimy tutaj, zrobimy tą ziemię tak mniej więcej jak jest tutaj wokół tego kościółka. No i chyba powinno być ładnie, moim zdaniem. Nie wiem, czy tutaj wieśniaków nie przyprowadzić, żeby każdy był, żeby jeden wieśniak był w każdym tym, ale to się zobaczy.
Także oczywiście musiało czegoś zabraknąć. No, zabrakło białej wełny, także szybko lecę, żeby były na sztandary. No, już praktycznie kończymy i zaraz przyjdzie pora na ozdabianie. No i tak się teraz zastanawiam, no wszystkie kolory, które miałem zaplanowane, wykorzystałem, a tu no powstanie jeszcze najprawdopodobniej jeden stragan i tak się teraz zastanawiam, jaki to będzie kolor. No, mamy troszeczkę do wyboru. No nie wiem, ja bym był za żółtym, ale trzeba by było znowu całe owieczki zafarbować na żółto, czego mi się trochę nie chce. Ech, no, jednak. Dobra, nożyczki i obcinamy. Dajcie jak najwięcej wełny. Siedem. Boże, to nawet na sam stragan nie starczy, a co dopiero na sztandary. Okej, a więc zebrałem już żółte sztandary, białe sztandary oraz wełnę. Przygotowałem miejsce pod ostatni stragan, on po prostu będzie gdzieś przesunięty w tutaj w to miejsce i ta ścieżka też będzie poprowadzona bardziej tutaj. Mniej więcej tak to będzie wyglądać. Nie wiem mniej więcej jak ta ścieżka tutaj, czy to będzie pasować, no bo ona tak naprawdę zawraca tutaj. Nie chciałem, żeby ona się tak rozchodziła, no ale tak musi być, bo inaczej by się nie zmieściły. No to co? Ostatni timelapse z ostatniego straganiku. No i oczywiście jeszcze na końcu sobie je ozdobimy, ponieważ każdy jeszcze będzie miał takie ramki mniej więcej na górze. Tutaj będą przedmioty, yy, które po prostu będą tutaj sprzedawane na każdym straganie. Będę musiał jeszcze dorobić troszeczkę. Zakładam, że mniej zrobimy tych straganów. Musimy jeszcze dorobić sześć ramek. No to co? Zapraszam, ostatni stragan. Dobra, przychodzę do Was z naprawdę sporym update'em, ponieważ no skończyłem już dekorować wszystkie stragany, no tak to mniej więcej wygląda. W nocy też to fajnie wygląda, ponieważ na każdym straganie, no oprócz tego straganu, znajdują się świeczuszki do danego koloru oraz y, taki latarenka. Do każdego też dodawałem jakąś część zbroi też w kolorach. Ogólnie no to zdecydowałem się, że w ramkach będą itemki też związane z kolorami. No naprawdę fajnie wyszło, nawet dodałem jakieś takie zwisające korzenie do dwóch straganów. Teraz wystarczy już tak naprawdę zrobić tutaj ścieżkę pomiędzy i tak naprawdę mam na to już lepszy pomysł. Ona tak będzie szła właśnie odtąd i ona będzie już tutaj szła, tak o. I tu po prostu będzie tak mniej więcej dotąd, tak o, jeszcze będzie. Także git, a Tak naprawdę zajęło to całkiem sporo czasu, ale efekt jest naprawdę, no, bardzo ładny. A więc dobra, ścieżka, moi drodzy, skończona. Hopa. Jeszcze dosłownie ona nie jest też podprowadzona pod mój domek, będzie trzeba to później zrobić. Ale jeżeli chcę już z mojego domku wejść sobie tutaj na spokojnie, mogę sobie ścieżką przejść przez cały targ. No tutaj jest mocno, jest mocno zawężone. No, może jeszcze tutaj bym tak podprowadził to, ale nie wiem, zobaczymy. No, ale ogólnie wydaje mi się, że całkiem fajnie ją odwzorowałem, ponieważ tą ścieżkę nie robiłem ja. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Tutaj właśnie zostało to miejsce, którym mówiłem na początku filmu. I nie wiem do końca, co tu zrobić, lecz mam dwa pomysły. Albo zrobić takie fajne drzewko, po prostu jakoś fajnie, fajne drzewko tutaj wybudować, albo studzienkę i w sumie sam się zastanawiam, bo na początek myślałem, że studzienka będzie bardziej pasować, a teraz myślę bardziej o, o drzewku. No i w sumie nie wiem, no muszę zadecydować, bo będzie to już praktycznie, tak dosłownie, praktycznie ostatnie, ostatnia rzecz tak naprawdę już na tym targu i będziemy mogli uznać, że ten targ jest w stu procentach wtedy skończony. A więc ostatecznie, moi drodzy, dodaliśmy drzewko w tym miejscu, nie w tym, co miało stać, ale pomyśleliśmy, że tutaj ładniej to wygląda. Dodaliśmy jeszcze parę, parę tutaj latarenek, tak aby było jeszcze bardziej jasno. Tutaj przy okazji poprawiliśmy ścieżkę, ale to tak odrobinkę, troszeczkę więcej latarenek oraz kwiatków dodaliśmy. No, z tym drzewkiem wygląda już to naprawdę bardzo dobrze. No i co? Chyba ja już nie będę zabierał więcej czasu. Tak wygląda efekt końcowy. No to co? Do zobaczenia. Pa, pa i cześć.